Siemano, ja jestem Mizin, a dzisiaj jest ze mną Pieniek, czyli Radek.
Siema, siema.
I dzisiaj zagramy sobie na mapce Escape, tam, nie wiem, już tutaj, o, w skrzynce mam zasady akurat.
Dokładnie jakiegoś
Archole stworzył mapkę, okej. Tak, i ja...
gracza Archeolog, pozdrawiamy gracza.
<laughs> Tak, i już czytam. Witaj na mapie wykonanej przez Archolesa. Jest to mapa Escape z zagadkami, parkurem itp. Okej, a więc przejdźmy do kilku ważnych zasad. Granie na poziomie Peaceful, mamy Peaceful, nie niszcz żadnych bloków. Gold, złoto, to twoje punkty, nie oszukuj. Na mapce może grać dowolna ilość graczy. Mój nick na YouTube, coś tam, coś tam, tutaj macie nick. I ci baw się dobrze, dobrze, gramy. Co to jest?
No dobra.
Dobra.
Ja już swoją działkę wziąłem.
Ej, ty masz dwa łuki?
Nie, jeden. I strzały.
A, to ja biorę wszystkie strzały.
Nie, weź, weź. Weź.
A, ubieramy się, spoko.
Dzięki.
I coś tutaj mamy?
W Ender chestach. Nie, czysto. To może będą jakieś checkpointy czy coś, nie wiem, wsadzę się tam.
No, możliwe. I dobra, i co mamy zrobić?
Dobra.
Coś tu jest?
Nie. Tutaj coś jest, chodź. Chcemy
Łukiem chyba musisz strzelić.
dodać tylko, że gramy pierwszy raz na mapce.
Tak, pierwszy raz. Myślałem, że nie trafiłeś.
Dawaj. Ja też.
Skrzynka. Brawo, brawo i gold.
Co tam jest?
Ja będę czytał. Brawo, właśnie zdobyłeś sobie pierwsze punkty. Zbieraj je, żeby na koniec uzyskać lepszy wynik.
Ej! Chodź tu.
<gasps> Czarodziej.
Obraz. Ej, weź nie wciskaj tego, bo to jakaś pułapka jeszcze. Chodź tu. Chodź tu i wciśniemy z daleka. Daj.
Kliknąłem.
Kliknąłeś?
No. A to się nawet drzwi otworzyły.
Chodź.
<laughs> To było do otwarcia drzwi.
O, jakaś zagadka.
O, w którym roku był trzeci rozbiór Polski? Czekaj, ej, my to ostatnio mieliśmy.
Mieliśmy to. 1800, nie, to był 1000, to był 1000,
1790.
nie wiem, ty. Kurczę, 1700, 1900, ej, strzelamy?
<laughs> Od historii by nas nauczycielka zabiła.
1096, 96.
Na pewno? No, coś nie działa. O, jest.
No i co mu...
1795.
No trochę niedopracowane, bo to jedna była wajcha wciśnięta, dobra.
Nie no, chyba tylko... A, pro parkour!
O nie, nienawidzę parkurów.
Czemu? A! Ja lubię parkury.
Skakanie na bani. Nie lubię takich o typu skakanki, sasanki, nie? Takie normalne, szybkie, jakiś fajny sprint parkour jest dobry, o, ale takiego czegoś nie lubię.
Ja nagrywam sprint parkury.
Co?
Ja sobie czasami nagrywam sprint parkury. Ja lubię właśnie...
A jak tam wejść?
Jaki fail, co?
Jak tam wyżej wejść?
Musisz na płotek skoczyć.
Cicho, wiedziałem.
Jasne. No, idź pierwszy.
No ja nie mogę.
Dobra, ja jestem. Ej!
No, co jest?
Nie da się tam skoczyć. Czekaj, odejdź, bo ja pierwszy. No fuck. No, mistrze parkura.
Chcę powiedzieć, że takie rzeczy jak parkour czy coś będziemy nagrywać na...
No.
Wolicie tak bardziej o na luzie, czy jakoś, nie wiem, żebyśmy do was gadali czy coś, nie?
No, coś w tym stylu.
Teraz to gramy tak na luzie.
Fuck. <laughs>
Dobra.
No, cholera.
O ja. Mi zaraz cały pancerz pęknie.
Serio?
No. Nie bij mnie.
To nie ja.
Nie wcale. A kto?
No.
Hades?
<laughs>
Hades.
Jest!
Hades mnie bije! Czekaj, dawaj, teraz.
O, czekaj, jestem tu. To jest długi par... Fuck.
Dawaj, Maniek, ktoś.
<laughs> Na co jest ten płotek? A, bo to się nie...
Ja nie wiem, powalony jakiś ten parkour. To jest escape. W escape'ach nie powinno być parkouru.
No, to napisał, że to jest escape parkour.
Co? Serio?
Tak.
O nie.
Aha, dobra. Patrz, patrz, ja już prawie przyszedłem.
Serio? Tak.
Nie, jest! Jaki fort! Sprint mi się zbugował. O, ja jestem. Czekać na ciebie? Lecisz?
No, czekaj.
<laughs>
Gdzie, chyba będzie trzeba cięcie zrobić.
Czemu?
No bo zanim ja tam dojdę, jeszcze kilka razy spróbujemy, no nie?
Ja cię mam na ten... Pomachaj mi do góry.
Gdzie ty?
No, dobra, nie widać cię.
Ale brudas.
No, to musisz czwórkę. Teraz patrz do góry i mi pomachaj. No, bo jesteś na kamerze, nagrywam cię. Dobra.
To się kameruje.
T, P,
Nie, nie tepaj mnie.
Nie? No to dawaj.
Nie. A to się kameruje jeszcze?
No tak, to się wszystko kameruje, jak się można nie kamerować?
Ja myślę, że to się nie kameruje. Dobra, dawaj.
T, P.
Ja pierdzielę.
Chodź tutaj.
Jaki webstein z ciebie.
Ła. Zadanie trzecie dla
Dawaj, zadanie trzecie. Laboratorium Archolesa, kurde, chyba Heimerdingera.
Archole. <laughs> Weź się uspokój. Co mamy zrobić? Co jest? To nie ja. A to jest parkour.
Jaki parkour? No przecież to miał być escape, a nie parkour.
No ale tutaj to jest parkour.
Ej, daj mi tą książeczkę z zasadami na chwilę.
Zasady?
No.
O, jestem. Ej, jak to... Aha. Fuck.
Dobra, parkourem, dobra, niech będzie.
No idź. Pomogłem ci. To się nie da przeskoczyć. No, no idź.
Da się.
Ja masz z boku jeszcze.
Przestań!
Dawaj, Maniek!
Maniutek! Idź.
Dobra. No nie bij mnie! Uważaj, nie ciągnij za tą wajchę.
Dobra, już. Jezu! No, chyba właśnie o to chodzi. A, przecież się drzwi otwierają. Czemu ty się zawsze straszysz, jak to się drzwi otwierają? Ej, daj mi teraz strzelić z łuku.
Przecież ty masz łuk.
Nie mam. O, złoto.
Nie brałeś łuku?
Tam nie było. O, dobra, to są łuki.
A z jakiej racji ty masz mieć złoto? Jak już wcisnąłeś w jedno, to...
Lol. Ale lagę miałem, sorry.
Ale...
Ender chest. A, no.
Wrzuć do Ender Chestu wszystkie te swoje złoto.
No dobra. Mam 3 złota.
Zadanie piąte. Znajdź dwie dźwignie.
Dźwignię. Na pewno jakaś będzie tam. To ja idę parkurować, bo ty wiem, że nie lubisz. A ty szukaj gdzieś indziej. O, mam. Mam jedną.
Masz jedną? Masz jedną dźwignię?
Tak. Tam jest, ej, tam jest ten. Tak, cicho.
Musimy studzika też do naszego... Bo studzik to też taki zaawansowany let's play jak my.
Fuck, spadłem. Let's play. Let's player. Aha, to nie tu.
Kurde, MizinGaming.
Fuck. Co chcesz do mnie? Parkurowcu.
Odezwał się Spider-Man.
<laughs> Jaki Spider-Man? A, jest.
No, skaczesz po tych bloczkach
Jestem, ej, ale tam jest też ten.
jak Spider.
Patrz, tam jest skrzynka.
Gdzie? Doskoczyłeś do niej?
O, mam.
Dobra, chodź tu.
5 złota. Ło, na bogato.
5 zł. 5 zł.
Zadanie szóste. Popsuty wehikuł czasu doktora Archolesa.
A tu
Znajdź dźwignię i postaw ją tutaj.
chyba chętnie. Czekaj, popsuty wehikuł czasu.
Jesteś? Halo? O.
Tak.
Wehikuł zepsuty. <gasps> Nie gadaj, że to będzie coś z netherem. Ej, tam coś jest. Ej, jak my mamy tutaj coś znaleźć?
Ej, ale wehikuł się rozwalił, to już tutaj jesteśmy uwięzieni.
No, no. A tak na serio dźwignię gdzieś tutaj mamy znaleźć.
Doktor Archolesa. Znajdź ją tutaj postaw.
Archimedes. Czekaj, tam coś jest.
Anubisa.
Ogarnij się już.
Dobra, cicho.
Ej, no tam, tutaj coś jest chyba.
A wolno nam rozwalać bloki? Nie wolno.
Nie wolno.
Dobra.
Dobra.
Tam coś jest? Ej.
Co?
To nie ma. Tego się nie da przejść.
Tam coś jest, mi się wydaje.
No wiem, też mi się tak wydaje. A...
Czekaj. Odsuń się. No właśnie to samo chciałem zrobić. Nie marnuj amunicji.
Mam 4 staki.
Ej, mam pomysł, weźmiemy stąd dźwignię. <laughs>
<laughs> Jak wejdziesz?
No co? Po prostu ją wezmę. Co ty zrobiłeś?
Nic nie widziałeś. Ty, czekaj, a tego się nie dało normalnie łapą? Nie da się.
Zbugowane.
No, też mi się tak wydaje.
Jak mamy nie niszczyć czegoś łapą, no to jak my iść? A, tu! Chodź zobacz.
Tam się dosięga?
Aha. No.
Suń się, bo nie widzę. No, to ja to wiedziałem. No, weź!
Bo ty zacząłeś.
<laughs> Cicho, nikt tego nie widział, to się wytnie.
Ten doktorek... To się wytnie.
To się wytnie.
No rzeczywiście.
Nie wiem, miał podłogę z redstone'a. To co?
Miał podłogę z redstone ten doktorek.
I też, mi się podoba. O, coś tutaj mamy. Wiaderko z wodą. <gasps> Złoto! Wszystkie złoto moje.
Ja idę spać.
O, ty, i mam tutaj coś. Pewnie trzeba przypalić kobla.
No.
I dupa, bo nic nie będzie. Weź szukaj patyka.
Patyka?
Tam jest skrzynia.
Gdzie jest? Gdzie ma skrzynię?
O nie, to nie skrzynia. <laughs>
Ale tam coś musi być za tym.
No i mam stone'a. A, przecież można teraz zrobić przycisk z jednego stone'a. I które drzwi?
Aha!
Które drzwi bierzemy?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ej, nie ma nic opisane. Dobra, biorę te.
No i co zrobiłeś?
To było przejście. <laughs> Ile już nagrywamy? Czekaj. O! Już nagrywamy. Dobra, zaraz myślę, że będzie jakaś przerwa. Albo może krótki będzie ten może krótka będzie mapka, to nagramy.
A ile już? Na 20 minut jest ponoć. Do 20 do pół godziny.
Ale co? Mapka?
Mapka.
No to nagramy na jeden odcinek. Fuck, to jest czwórka. Brawo.
Ale łatwy ten parkour.
No, super.
Ej, widziałeś, że na tych blokach jest dwójka napisana? Zobacz.
Aha! I troll.
Teraz będą komentarze. O ja!
Tak, komentarze!
On nie wiedział, że tam jest...
<laughs> Pomarzyć!
Bo pod tym filmikiem.
No.
Ja sobie to wyobrażam. A tu nagle
Patrz, ciągle...
300 komentarzy. Ja, on nie wiedział, że na tym kamyku jest dwójka. Co za typ, no. To wszystko wina...
Tuska.
<clears throat> Cicho.
Tuska, łuska. Pa, ja to przyszedłem.
<laughs> Ale z ciebie derp.
O Boże, stary. A! Mikrofon.
Potem zrobimy konkurs, kto... <laughs> Potem będzie konkurs.
No to sobie rób, nie mam kasy.
Kto
<laughs>
odgadnie, co MizinGaming robi, kiedy ja powiem coś śmiesznego albo nieśmiesznego. Ten obraz jest porównywalny do tego.
Nie wiem, czy to będzie u mnie słychać. Magia, widziałeś?
No. Szykujemy, ty, no.
Jaka oszustwo? To nie było oszustwo. To po prostu magia.
Zadanie ósme.
To nie...
Labirynty, biegniemy.
Czekaj, ja szukam, szukam i się kręcę w kółko. Siema.
O, tu jest jakaś tabliczka.
O, to jest początek.
Cicho.
<laughs> Tam coś masz? Nic tam nie ma?
A?
Idę jakoś. Ciągle, ciągle idę przy lewej ścianie. Uda się? O, jest! O, jak ładnie!
Witaj. Co ty robisz? Nie zbliżaj się.
Już. Lol. Otworzyłem książkę.
Witaj Forest City.
No, odsuń. Ja muszę im pokazać.
Dom pana Hipsona.
Jest coś tam? Hipson?
Hipson. Sobek. Typowy Seba, może
Uspokój się!
ty.
To nie dźwignia. Restauracja pana Solka.
Za
Ej, złoto, ej, możemy... Tego złota nie możesz zabrać. Ej, no to jest nie fair. Mam dźwignię. Ale tego złota nie można zabrać.
Zaraz zobaczymy, co tu jest napisane. Druga strona. Gold to twoje punkty, nie oszukuj na mapce, możesz grać dowolnie.
Chodź. Idziemy do góry.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Patrzę na ciebie z balkonu. Gdzie ty jesteś?
Tu.
Jest. Jak się wystraszyłem!
No na pewno.
No tak. No i parkour. I dupa. Przeszedłem grę.
Tak.
Nie, to jest po prostu przejście. <laughs> To jest po prostu przejście na drugą stronę.
<laughs> Jaki fail. Dobra, pewnie.
Zadanie 11.
Grasz na serwerze, to włącz time set.
Ej, czekaj. Zrób checkpoint. Zrób checkpoint. A gdy grasz na serwerze, to włącz timeset. Weź, zmień timeset.
Po co? Team set. Ile tam jest? Dobra.
6 6 0 0 0.
Przycisk.
O, dawaj.
No zmieniam.
O, no. Już się zmieniło.
Ty, ja mam ciągle dzień.
Ale to jest ciągle dzień, ale zaczyna się robić ciemno.
No to chodzi. O.
O, ja już mogę spać.
A ja nie mogę. O, dobra, jest noc. O, jestem. Ha, miałem łóżko zbugowane.
Nie czuję, nie czuję.
Dobra, dawaj, szybko robimy, bo... Kto jest autorem mapy? Archoles.
Archole.
Ale tak trochę... Aha, chodzi o to, że...
O.
Mhm, ja to zrobiłem, żeby móc wyjść. Ognisty shadow. Tam jest lawa. Ej, o co chodzi? Czekaj, coś tu jeszcze jest? A, wiem chyba.
No jest tam 11 poziom w chatce jakiś.
O cholera.
Co się stało?
Nic. Jaram się, nie chcę zginąć. Jestem tutaj.
Co ty robisz?
A ty co robisz? No, brawo. Ale co?
Ej, a może tutaj lawę trzeba wejść?
Jesteś tam?
Jaki łeb.
Ale dobra, weź mi otwórz.
Mam swojego więźnia.
<laughs> No, ej, otwieraj. Ale coś tam było, nie?
Nie, nic tam nie było. Oszukista.
Czemu? Weź, otwórz mi! Dzięki. I o co w tym chodzi? To tutaj coś musi być.
Ej, w końcu ognisty shadow może trzeba wejść do tego.
No to idź. Bo tutaj nic nie ma. Jezu, jakimi my idiotami... Weź, czekaj. Patrz, jakimi my idiotami jesteśmy.
Ej, albo najgorsze jest to, że...
Patrz.
No.
<laughs>
Co? Skąd ty to miałeś?
No przecież znalazłem dźwignię, tak? A my myśleliśmy, że coś tam jest. Zapomnieliśmy o tych drzwiach.
Ła, hardcore. Dobra.
Ile już to się nagrywa?
Nie wiem, dopadłeś go. Co?
Najprawdopodobniej popełnił samobójstwo, powiedział, że jesteś już na dole, a więc teraz nie może.
Koniec. Uuu!
Szczątki doktorka. Myślisz o tym samym co ja, Seba?
Seba?
<laughs> Teraz to ty zabaw się w doktorka i niszcz al. Takie nieprofesjonalne pismo. Koniec, mapkę wykonał Archoles. Mój nick na YouTube to archoles.pl.
Aaaa!
Mizin? A mi nic to nie zabrało.
A, pewnie to jest wyłączone. Czekaj, choć rozwalimy mapę. Fajnie się grało. No nie! Ty pało! Ale ścinę miałem.
Ej, dobra,
I co zrobiłeś? Wodę wylałeś. O Jezu, ścinę miałem.
dobra, teraz tutaj będziemy się osiedlać, idziemy w podróż, chodź.
Czekaj, ja idę zabić sadystkę krowę. Patrz, patrz, patrz na to, patrz na to.
To będzie nasz... Ej, a może nagrywamy let's playa z tej mapki?
Jakiego let's playa?
No bo zobacz, jaki wygenerował się.
Nie! Głupia krowa. No pało! O, aż mi się ścina przez ciebie. Dobra.
Dobra. No to co, kończymy?
Tak.
No to trzeba się pożegnać chyba jakoś, nie?
Nie.
Nie?
U mnie nie ma pożegnań.
No to weź mnie, nie strzelaj. Weź na główkę.
<laughs> O ty, wrzuć na główkę.
Dawaj no. Dobra.
Ile ty masz życia?
Nie wiem. No dobra, no to mapka została wykonana.
Dobra.
Misja wykonana.
Przez Archeolesa jakiegoś tam była mapka zrobiona, któremu dziękujemy. Wszystko dobrze było. Fajnie się grało. Radek, gdzie jesteś, Radziu?
Wychodzę.
Chodź tu.
Dobra.
Trzymajcie się. Cześć. Pożegnaj się.
Cześć.